Witam Państwa serdecznie. Poproszono mnie, żebym wygłosił temat związany, jeśli nie z samym głównym bohaterem, czyli Maurycym hrabią Zamoyskim, to coś związanego z tematem. Powiem szczerze, ja się nigdy specjalnie samym hrabią Zamoyskim nie zajmowałem, ale zajmowałem się jego przeciwnikami politycznymi w okresie I wojny światowej, a konkretnie tymi środowiskami ziemiańskimi, które były skupione wokół Rady Regencyjnej od 1917 roku i które no, tą radę współtworzyły. Napisałem zresztą na ten temat kiedyś taki większy artykuł naukowy, który sobie wczoraj, przygotowując się do dzisiejszego referatu, postanowiłem odświeżyć i powiem szczerze, straszna rzecz. Znalazłem sobie swój stare czasopismo, gdzie jest właśnie mój referat, mój artykuł na temat Rady Regencyjnej. Spojrzałem na rok wydania, minęło ćwierć wieku. Tak, czyli tak sobie moja pierwsza myśl była taka, ile wtedy miałem więcej włosów w porównaniu z tymi, które mam dzisiaj. No ale trudno, po ćwierć wieku trzeba wrócić do pewnego tematu. Zresztą przeczytałem sobie jeszcze raz ten swój tekst i stwierdziłem, że jest całkiem ciekawy. Aczkolwiek oczywiście po ćwierćwieczu moich różnych badań, poszukiwań naukowych, wiele rzeczy dzisiaj bym inaczej wyakcentował niż wtedy i też wygłoszę jakby ten referat po ćwierćwieczu jeszcze raz, poszerzając go o zupełnie nowe wątki związane przede wszystkim z sytuacją tak zwanego sporu o orientację w I wojnie światowej, czyli <clears throat> generalnie sporu pomiędzy Piłsudskim, który stawiał na państwa centralne, na Niemcy i na Austro-Węgry, i Romanem Dmowskim, który jego jednym z najbliższych współpracowników, a poniekąd sponsorem jego działalności zagranicznej Komitetu Narodowego Polskiego w Paryżu był właśnie bohater naszego dzisiejszego spotkania, czyli Maurycy hrabia Zamoyski. Pisząc ten tekst 25 lat temu, zwróciłem uwagę na koncepcję, bo to mnie najbardziej interesowało, ja nie jestem takim klasycznym historykiem, tylko historykiem myśli politycznej. Zwróciłem moją uwagę koncepcję przyszłości Polski Osób składających, osób tworzących czy współtworzących Radę Regencyjną, czyli kardynała Aleksandra Kakowskiego, księcia Zdzisława Lubomirskiego i Józefa Ostrowskiego. Prawdę mówiąc, kłopot z badaniem ich myśli politycznej polega na tym, że podobnie zresztą jak ordynat, o którym dzisiaj sobie tutaj mówimy, żaden z nich specjalnie nie zajmował się pisaniem traktatów politycznych. Żaden z nich nie napisał żadnego. Jak zdarzyło się któremukolwiek z nich napisać artykuł do gazety, to jest to maksymalnie, to jeden z nich tylko napisał jakiś artykuł do gazety, z których można wyodrębnić jakąś myśl polityczną. Dlatego musiałem się zająć tym tematem jakby od innej strony. To znaczy musiałem sobie sięgnąć do wspomnień, pamiętników osób, które znały trójkę członków Rady Regencyjnej oraz do projektów przygotowanych przez Radę Regencyjną dla przyszłego powojennego Królestwa Polskiego. I cóż się okazuje? Po pierwsze, może zróbmy taką charakterystykę wspólną, żeby już nie rozkładać na trzy osoby tych trzech postaci. Generalnie są to panowie o bardzo konserwatywnych, żeby nie powiedzieć bardzo tradycjonalistycznych poglądach. Zresztą najbardziej taki, bym powiedział, nowoczesny z nich paradoksalnie to był kardynał Aleksander Kakowski. Dlaczego bardziej nowoczesny? Dlatego, że oni wszyscy trzej generalnie z olbrzymią niechęcią, antypatią patrzyli na procesy powstawania społeczeństwa masowego, w tym również nowoczesnych narodów. Dla nich nowoczesne narody to było coś takiego, co dzisiaj się określa mianem populizm i demagogia. Jakiś lud zaczął się wyrażać na tematy polityki. To w ogóle klęska i katastrofa. Biją się, jakichś sejmów chcą, powszechnych praw wyborczych, parlamentów. I to w ogóle katastrofa. Jeszcze chcą, żeby kobiety w tym wszystkim brały udział. Tak, oni tak na to patrzyli w całą trójką. I Aleksander Kakowski, kardynał, co ciekawe, no, jest jedynym, który z niechęcią, olbrzymią niechęcią, ale ten fakt akceptował. To znaczy, myślę, że jako osoba duchowna zajmująca się siłą rzeczy, ewangelizacją, wypasaniem dusz, to z tymi duszyczkami tych prostych ludzi coś miał do czynienia i zdawał sobie sprawę z tego, mając do czynienia z ludźmi prostymi, iż świat arystokracji, elit arystokratycznych, gdzie politykę się uprawia w salonach, to już minął. On był jako jedyny chyba w moim przekonaniu do końca wtedy, w XVII-XVIII roku, świadomy tego. Dlatego też kardynał Kakowski bardzo mocno zaangażowany był w działalność szkolną, dlatego że uważał, iż jeśli lud już wcześniej czy później nabędzie te prawa polityczne i będzie rządził, no to lepiej jest, jak my wychowamy lud, niż jak mają to wychować socjaliści. W swoich, no nie szkołach, tylko agitacjach, prawda, więc dlatego był zwolennikiem właśnie edukacji ludowej, dosyć duży miał na to w tym wkład. Generalnie, szczególnie Ostrowski, i Ostrowskim najmniej wiadomo o jego poglądach politycznych, ale szczególnie Lubomirski byli temu bardzo niechętni, patrzyli na, tak bym powiedział, paternalistycznie na stosunki społeczne, to znaczy, że jest arystokrata, no i on będzie prowadził coś, co oni określali mianem demokracji, czyli prowadził lud. Tak, demokracja polega na solidaryzmie społecznym, na prowadzeniu ludu, ale ten lud właściwie się nie wypowiada, jest prowadzony, można powiedzieć tak trochę po kościelnemu, wypasane są trzody, prawda, przez arystokratów, tak. W ten sposób na to patrzyli. I równocześnie Rada Regencyjna zaczęła przygotowywać różnego rodzaju projekty polityczne dla przyszłej Polski. Cechą charakterystyczną jest to, że Rada Regencyjna nie stworzyła żadnego projektu konstytucji. Dlaczego? A mianowicie uznała, że każda konstytucja przygotowana przez trzyosobowe ciało tak naprawdę jest projektem, który nie wejdzie w życie. To zresztą słusznie przewidywali, że nie mają jakby tej możliwości prawodawczej, żeby taki projekt wcielić w życie. Dlatego też uznali, że to, co mogą zrobić, to przede wszystkim opracować projekt pierwszej ordynacji wyborczej, na podstawie której odbędą się pierwsze wybory. I w ten sposób powstanie parlament pierwszy, konstytuanta, która stworzy konstytucję dla odrodzonej Rzeczypospolitej. I trzej nasi panowie wpadli na genialny pomysł, że trzeba tak zrobić prawo wyborcze, żeby można było ogłosić, bo taka była duch czasów, mądrość etapu, żeby można ogłosić, że jest powszechne, ale równocześnie je tak zrobić, żeby było nie do końca powszechne i żeby wykluczyć te grupy wyborców, których podejrzewano o poglądy mało konserwatywne. Tak to w ten sposób nazwijmy. Pomysłodawcą zresztą w moim przekonaniu takiego demokracji z wyborami powszechnymi, które nie były do końca powszechnymi, bo się wykluczały różne grupy wyborcze, był znany wtedy w świecie przykład, dzisiaj już bardziej zapomniany, Napoleona III z okresu drugiego cesarstwa, lata 50. i 60. XIX wieku we Francji, gdzie było powszechne prawo wyborcze, ale Pomijając już panie, które zostały z niego wykluczone, no bo wtedy to we Francji ta zasada jeszcze się nie ugruntowała. Pomijając ten element, się okazało, że 5 milionów dorosłych mężczyzn nie posiada praw wyborczych z różnych powodów. I nasi trzej panowie w swoich projektach wyborczych taki projekt stworzyli. Mówią tak, głosowanie jest powszechne, ale potem zaczyna się eliminacja. Pierwsza kategoria wyeliminowania: płeć. Generalnie wszystkie panie zostały wyeliminowane z głosowania. Nie jest to uzasadniane, ale to wiadomo dlaczego. Wtedy uważano na przełomie XIX i XX wieku, trochę jak Korwin-Mikke dzisiaj, że kobiety to socjalistki. Tak, późniejsze badania empiryczne, które prowadzili, jak było już głosowania powszechne, prowadzili socjologowie, politycy, tego w ogóle nie potwierdza. To znaczy generalnie raczej pokazuje, że kobiety bardziej konserwatywne mają poglądy od mężczyzn, tak? Ale wtedy taki przesąd był bardzo popularny. Więc jednym gestem wykreślili wszystkie panie. Druga kategoria ograniczenia. Cenzus wyborczy, prawo czynne, aby móc głosować, zostało podciągnięte aż na 25 rok życia. Dlaczego? Ponieważ zakładano, że młodzież szkolna i uniwersytecka i w tym wieku to jest rozbawiona, radykalna, rewolucyjna, lewicowa, więc należy ten element wyeliminować. Czyli można powiedzieć, eliminowali coś takiego, co dzisiaj się często określa mianem Julki i Oskarki. Trzecia, następna kategoria. Ładnie to jest zapisane, że wszystkie osoby żyjące w przytułkach. Jako osoby zależne finansowo. Ale jak się głębiej wczytamy w projekt tej ordynacji wyborczej, to tam mamy, że są to wszystkie osoby utrzymywane na koszt. Utrzymywane na koszt oznacza to, że nie muszą konkretnie być w przytułkach. To są na przykład osoby bezrobotne pobierające jakiś zasiłek. Czyli innymi słowy, wszystkie osoby, które, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, nie płacą podatku dochodowego, mają być wykluczone. Dlaczego? Ponieważ uznawano, że to osoby będą miały również lewicowo-rewolucyjne poglądy. Wreszcie czwarta kategoria, przedostatnia, osoby, które odbyły wyrok więzienia przynajmniej 6 miesięcy, czyli przestępcy. No to jest najmniej chyba kontrowersyjnym się daje punkt. I wreszcie punkt piąty, zaczerpnięty wprost od Napoleona III, chociaż nie jest podany, że tak powiem, copyright, że to jest Napoleon III Bonaparte, a mianowicie wszystkie osoby, które mieszkają krócej niż rok w jednej gminie. To jest arcyważny element, którego my dzisiaj nie wyczuwamy, o co chodzi. Któż nie mieszkał rok w gminie? Robotnicy sezonowi.
Tak, czyli mówiąc wprost, chłopi bezrolni, którzy utrzymywali się ze swojej pracy najemnej, zresztą którzy w okresie II Rzeczypospolitej głównie głosowali na PSL Wyzwolenie, partię uważaną w kręgach konserwatywnych i endeckich za wolnomularską. Tak, no i teraz, co ciekawe, druga izba, Senat. Senat miał być w połowie powoływany przez przyszłego króla Polski, czyli od razu 1/2 senatorów mamy obstawionych i pozostali mieli być wybierani w ten sposób. Właściciele ziemscy posiadający minimum 168 hektarów. Oni tu mieli mieć 4 senatorów. 4 miały wybierać samorządy wiejskie skupiające chłopów posiadaczy, czyli też zamożniejszą część. 6 samorządy przemysłowe zatrudniające minimum 50 pracowników, czyli nazwijmy to klasa średnia i wyżej. Organizacje samorządu miejskiego miały też delegować 6, instytucje naukowe, członkowie izb adwokackich i członkowie izb lekarskich. I teraz ciekawa jest procedura uchwalania ustaw. Mianowicie przewidziano, chociaż to jest ordynacja wyborcza, ale w ordynacji wyborczej zapisano już sposób uchwalania ustaw w przyszłym państwie. Władca, król, mógł ustawę skierować do tej z izb, do której chciał. Niekoniecznie do niższej, tak jak to teraz jest, potem ona przechodzi do wyższej, gdzie tam albo jest puszczana, albo jest tam, prawda, blokowana i tak dalej. Mianowicie mógł puścić do której chciał i, uwaga, jeżeli druga izba wypowie się przeciw, to wtedy zgromadzenie miało się spotykać całe i większością 2/3 mogło obalić weto jednej z izb. Ja sobie policzyłem, że jeżeli założymy, że Senat ten konserwatywny, złożony głównie z nominantów, prawda, czy połowy królewskich i do tego, prawda, tych przedstawicieli najbardziej zamożnych warstw społeczeństwa, i ten Senat uzyska 25 posłów, to wtedy może każda z tych ustaw przejść. Czyli innymi słowy, tak naprawdę przyszły król miał rządzić, czy mógłby rządzić de facto w oparciu o Izbę Wyższą, sam Senat. Czyli miała być demokracja, ale miała być pewną fasadą. Ja wtedy to tak opisałem, potraktowałem jako ciekawy taki pomnik myśli konserwatywnej i konserwatywnej, bym powiedział, niechęci do demokratyzacji społecznej. Ale potem przez wiele lat swoich różnych badań zająłem się jakby tą Radą Regencyjną od drugiej strony. Bo my zawsze w Polsce patrzymy na Radę Regencyjną od strony polskiej.
A co na ten temat sądzili Niemcy, którzy razem z Austriakami tą Radę Regencyjną stworzyli, no ale biorąc pod uwagę sytuację na froncie, no to tak naprawdę o wszystkim decydowały już wtedy Niemcy kajzerowskie. A mianowicie jak się sięgnie do niemieckiej literatury przedmiotowej, prawniczej, geopolitycznej i ekonomicznej, to tam cały czas pojawia się ta koncepcja, która w 1916 roku została nazwana koncepcją Mitteleuropy, czyli federacji państw i państewek zależnych od Niemiec wraz z Niemcami. I teraz trzeba się zastanowić, w jaki sposób było to argumentowane. Otóż wbrew pozorom, jak sobie te wszystkie koncepcje pozbędziemy się całego szafarzu światopoglądowego, ideologicznego, imperium, wskrzeszenie cesarstwa, wielka przestrzeń, system sojuszy i tak dalej, to tak naprawdę wszystko się ostatecznie sprowadza do tak zwanego pojęcia gospodarki komplementarnej. Mitteleuropa miała posiadać gospodarkę komplementarną. Na czym to polega? Otóż Niemcy, bo my sobie z tego być może mało zdajemy sprawę z tego, że Niemcy cierpiały już wtedy i cierpią zresztą dzisiaj na pewien problem natury ekonomicznej. To znaczy ich industrializacja jeszcze w drugiej połowie XIX wieku była industrializacją nierównomierną. Niemcy stworzyły w drugiej połowie XIX wieku gigantyczny przemysł stalowy i chemiczny. I on zresztą do dzień dzisiejszy jest kołem zamachowym niemieckiej gospodarki, niemiecka chemia i niemieckie samochody. To jest uważane za podstawę. A wtedy to jeszcze było bardziej, bo to wszystkie wyroby stalowe były i tak dalej. I problem polegał na tym, Niemiec od samego początku, że rynek niemiecki wewnętrzny nie był w stanie tej produkcji wchłonąć. Ona musiała być eksportowana. Niestety, i Niemcy znów miały ten problem już od samego początku, niemiecka produkcja była droższa od produkcji anglosaskiej. Dlatego też potrzebowały posiadać gospodarki komplementarne, które będą importowały te produkty. I to gospodarki, które razem z Niemcami ograniczą się jedną barierą wielką celną przed światem anglosaskim i jego tańszą produkcją przemysłową i chemiczną. Taki był generalnie projekt. A czego potrzebowała gospodarka niemiecka? Gospodarka niemiecka potrzebowała wtedy przede wszystkim taniej siły roboczej o niskich kwalifikacjach.
z jednej strony, czyli mówiąc wprost robotników, a z drugiej strony potrzebowała czegoś takiego, co byśmy dzisiaj nazwali mianem ekologicznej żywności. Wtedy jeszcze tego pojęcia nie używano. Jak sobie Państwo zestawicie te dwa elementy, to znaczy potrzeby niemieckiej gospodarki i Mitteleuropę, Polskę, Słowację, Ukrainę, Białoruś, to wszystko, co Niemcy na chwilę uzyskały w traktacie brzeskim, to Państwo zobaczycie, i to wszyscy niemieccy ekonomiści tego czasu pisali w pierwszej połowie XX wieku, a szczególnie w interesującym nas okresie, to są właśnie te gospodarki komplementarne. Czyli Niemcy będą produkowały produkty wysokoprzemysłowe, chemię, budownictwo, wszystko co związane z żelazem, przetwórczością tego typu. Europa Wschodnia będzie to wszystko od Niemiec kupowała. W zamian za co? A mianowicie za produkty gospodarki rolnej i tanią siłę roboczą, która będzie pracowała gdzieś tam w Zagłębiu Ruhry i wysyłała do domów pieniądze po to, żeby rodziny mogły te produkty kupować. Innymi słowy, Niemcy potrzebowały rolniczej Polski. Nie tylko zresztą Polski, ale Polski między innymi w tym wszystkim. Teraz proste jest pytanie. Jak chcecie Państwo, będąc cesarzem niemieckim i jego rządem, zastanowić się, to kto zapewni to, że Polska będzie krajem rolniczym i nie będzie się tu rozwijał przemysł ciężki, konkurencyjny dla Zagłębia Ruhry? Ziemianie. Tak. Oni się specjalizują w produkcji rolnej. Co więcej, ci ziemianie, jak się spojrzy w Polsce, oni tak generalnie tak na te wielkie fabryki to patrzyli dużą niechęcią. Banki, to rzemiosło, handel, to wszystko raczej się kojarzyło im tak jakoś tak trochę dziwnie. To są oczywiście w pewnym sensie, można powiedzieć, szlacheckie jeszcze przesądy w znacznej mierze. Ale w każdym razie to środowisko zapewniało to, że tak powiem, że to będzie taka zielona Polska, można powiedzieć, konserwatywna, wiejska. Będzie dużo dzieci, dlatego będą jeździły do Zagłębia Ruhry po pracę. Będą tutaj produkowali Polacy ekologiczną żywność i w zamian za to będą kupowali te niemieckie produkty. Taki był niemiecki pomysł i to jakby z tym projektem konserwatystów się sprzęgło. I teraz na tym tle spójrzmy sobie na postać naszego głównego bohatera, czyli Maurycego hrabiego Zamoyskiego. Mówiąc po marksistowsku, dla niektórych może brzydkie słowo, szczególnie dla osób, które reprezentują środowiska ziemiańskie, z punktu widzenia interesów klasowych ziemian, to właściwie projekt niemiecki jest Atrakcyjny. Zgadza się? Tak. I dlatego jak sobie spojrzymy na środowiska ziemiańskie w I wojnie światowej, to one generalnie ten pomysł i tak zwanych aktywistów, którzy popierali współpracę z Niemcami, popierały. I tutaj na tym tle odwołam się do wcześniejszego wystąpienia pani profesor Maj, która zwróciła uwagę, że w prasie endeckiej zawsze podkreślano ten element o hrabiu Zamoyskim, że nie zamykał się w kaście. Pamiętam, tutaj był taki ładny cytat nawet na tym, na obrazku gdzieś tam z gazety, że nie zamykał się w kaście, myśli narodowo, jest, że tak powiem, swój majątek zużywa na korzyść narodu i tak dalej. Czyli innymi słowy, hrabia Maurycy Zamoyski nie myślał kompletnie w tych kategoriach, co by było być może najlepiej dla niego i dla jego grupy społecznej. Dla niego zdecydowanie najważniejsza była Polska. I to trzeba bardzo starannie podkreślić, bo o ile jeszcze orientacja na Rosję z pierwszych lat I wojny światowej 1914-15 jest orientacją, powiedzmy, na kraj też konserwatywny, rolniczy i tak dalej, to w momencie, w którym Dmowski sam pisze w swojej polityce polskiej odbudowie państwa, na przełomie XV i XVI roku zdaje sobie sprawę z tego, że Rosja tę wojnę przegra i o Polsce rozstrzygną mocarstwa zachodnie, Anglia i Francja, no to ja myślę, że taki Zamoyski, który zresztą widać wyraźnie było z tych referatów dzisiejszych, był mocnym frankofilem, przecież tak naprawdę model francuski stanowi dla Zamoyskiego, dla jego własnej pozycji społecznej i majątkowej zagrożenie. Model republikański, model demokratyczny, który zagraża reformą rolną, demokratyzacją i tego wszystkimi elementami. Proste jest pytanie, czy Zamoyski zdawał sobie z tego sprawę? Ja powiem tak, no myślę, że był na tyle świadom historycznie wydarzeń dziejących się naokoło, że sobie z tego zdawał sprawę. Mimo to uważał, że Polska może istnieć tylko i wyłącznie w oparciu o Francję przede wszystkim. I mimo, że tak powiem, że było to sprzeczne z jego prywatnymi interesami, zdecydował się poprzeć to stanowisko. I to byłoby, proszę Państwa, z mojej strony tyle. Myślę, że to było kilka takich uwag, które powinny nam dać pod rozwagę i postawić właśnie postać Maurycego hrabiego Zamoyskiego właśnie w tym świetle polskiego patrioty. Polski patriota to jest oczywiście ktoś, kto potrafi poświęcić swoje interesy na rzecz, jak to się chce nazwać, dobra wspólnego, interesu narodowego i myślę, że Maurycy hrabia Zamoyski właśnie to zrobił. Dziękuję bardzo.